Siemanko mordeczki, z tej strony AGROKUBA i witam was w następnym odcinku. No i dzisiaj, jak widzicie, przyprowadziliśmy nowego członka naszej rodziny. Właśnie jest to taki piesek, nazywa się on Alex, ma dopiero siedem tygodni. No i jak widzicie, jest taki, taka mała pulpa czarna. <laughs> To jest rasowy piesek, nie wiem jaka rasa, ale jest rasowy. No i co mogę powiedzieć jeszcze o nim? No zobaczcie sobie, no moim zdaniem jest taki słodziaśny. Jeśli waszym zdaniem też jest, możecie napisać w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. No ale ej, Kuba, co się stało z misią? Zapytacie. Nie widać jej ostatnio na filmach. Nic tam nie było, żadnych właśnie na filmach jej nie było. No a z misią stało się to, że niestety, no niestety zdechła, no co ja wam tu powiedzieć. Wydarzyło to się szóstego czerwca. No smutno, no żal jest tego pieska, no fajna była misia, co nie? Tam występowała w jednym odcinku chyba, to było zwalanie tej słomy. No ale fajny był piesek, no myślę, że teraz Alex no po części ją zastąpi, no. No co mogę powiedzieć?